Zapraszamy do wysłuchania podcastu z serii Rodzic dziesięć na dziesięć, zrealizowanego w ramach programu edukacyjnego W rodzinie siła. Celem programu jest wspieranie rodziców w ochronie niepełnoletnich przed dostępem do alkoholu i zachęcenie ich do dawania dobrego przykładu swoim dzieciom. O tym, jak tego dokonać, rozmawiają ekspertki programu doktor Aleksandra Piotrowska i Odeta Moro.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To jest podcast Rodzic dziesięć na dziesięć. Wszystko w ramach kampanii w Rodzinie Siła. To tu właśnie z doktor Aleksandrą Piotrowską rozmawiamy o tacierzyństwie, macierzyństwie, o rodzicielstwie, o wychowaniu naszych najmłodszych.
Mhm.
Pani doktor, doktor Aleksandra Piotrowska jest przy mikrofonie, już słychać. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry moi.
Jak to jest z tymi drzwiami, które często się zamykają nam rodzicom przed nosem? Bo to, że można sobie przytrzasnąć palce, to jest jedna rzecz, ale ten ból wewnętrzny, który mm, się pojawia, że jednak jesteśmy niepotrzebni, że stawiany jest wielki mur, to trochę boli, ale ja wiem, że to jest potrzebne. Czy się mylę, czy nie?
Nie, no oczywiście, że, że, że masz rację. Wiesz, myślę, że te, te, te zamknięte drzwi to w ogóle musimy rozumieć dwojako. Po pierwsze w sensie dosłownym. Gdyby tak policzyć, jaki procent czasu spędzanego przez naszego nastolatka w domu spędzany jest za zamkniętymi drzwiami do jego pokoju. Oj, to myślę, że całkiem liczący się procent by wyszedł. Różnica tutaj między dziesięciolatkiem a piętnastolatkiem jest naprawdę szokująco duża. No ale po, po, po drugie, te zamykające się drzwi możemy rozumieć także metaforycznie, jako próbę odcinania nas od życia, od przeżyć, doświadczeń, tego, co naprawdę dla naszego nastolatka ważne. To pewnie jest dużo groźniejsze.
To, to odcinanie to jest taki element, który my musimy zaakceptować, czy jednak powinniśmy wsadzać nogę w tę szparę i trochę się rozpychać, próbować jeszcze wsadzić nos między drzwi a futrynę?
Wiesz, całej nogi to bym chyba nie, nie rekomendowała wsadzać, ale tak troszeczkę no, próbować przekonać te drzwi do, do, do uchylenia, to owszem, owszem. Czyli no, po pierwsze musimy rozumieć przyczyny. Musimy rozumieć, że nie doświadczamy oto klęski wychowawczej, że to nie jest tak, że ten nasz małolat zamyka drzwi, dlatego że my się okropnie zachowaliśmy, zrobiliśmy coś strasznego. Nie, on musi nauczyć się, ma na to parę lat, zbudować sobie swój świat niezależny od rodziny, w której przyszedł na, na świat. Do tego potrzebne jest to stopniowe luzowanie relacji, spędzanie, spędzanie czasu coraz częściej niezależnie od rodziny. Ale to naprawdę nie musi oznaczać, zerwania więzi, zerwania relacji z rodziną. Odchodzenie w stronę rówieśników jest normalne. Pewne luzowanie więzi z rodziną, spędzanie coraz mniejszej ilości czasu jest normalne, nie powinno wywoływać niepokoju. Jeśli szesnastolatek woli spotkać się z kolegami, niż pójść z nami na imieniny cioci Halinki, to naprawdę jest, to jest naprawdę sytuacja zupełnie normalna.
To jest normalne.
Nie obrażajmy się, nie wprowadzajmy milczących dni, bo to jest zupełnie bez sensu. Wiecie co, myślę, że
A czy nie jest tak, że ten bunt nastolatka i to odcinanie się czasami jest takie drastyczne? Mam wrażenie, że nastolatek nie ma litości. Widzi, że my przeżywamy to na jakiś sposób, bo to jest gdzieś tam rozłączenie z naszym kochanym małym dzieckiem, które zaczyna się zamieniać w pięknego łabędzia.
które już nie jest małe, tak między nami mówiąc. Mhm.
No właśnie, to boli.
Tak.
A, a, a nastolatek sypie sól na rany.
No boli, boli. Też tak robiliśmy. Nie wiem, czy to jest pocieszające, ale no taka kolej rzeczy. Powiem ci więcej. Im bardziej będziemy starali się nie dopuścić do tego rozłączania i rozdzielenia, tym te rany będą coraz częściej jątrzone przez sypaną sól. A więc pozwólmy dzieciakowi żyć własnym życiem pod pewnymi warunkami. Własne życie nie może oznaczać zerwania relacji z rodziną. Zresztą tak naprawdę nastolatek w dalszym ciągu tej rodziny bardzo potrzebuje. I z niego jest taki kawał chojraka niebywale pewnego siebie, dopóki mu jakoś tam na zewnątrz rodziny wszystko się układa. Ale jeśli dostanie psztyczka w nos albo wręcz cios w ucho, natychmiast ląduje na terenie rodziny, niekoniecznie może chcieć o wszystkim opowiadać, bo to przecież, no wiesz, nie, nie honor przyznawać się do, do porażek.
Mhm.
Ale takie niezwykle ważne jest to, żebyśmy wtedy służyli za życzliwe ucho. Wiesz, nastolatek bardzo często poopowiadałby nam coś, gdybyśmy potrafili ograniczyć się do słuchania. Jakież my tutaj popełniamy błędy.
A czyli słuchanie jest tutaj kluczem do sukcesu.
Tak, ale wiesz, takie słuchanie bez oceniania, nie z pozycji mentora, który jest jedynym dobrze zorientowanym, ani nie z pozycji korektora, który ma za chwilę wprowadzić jakieś zmiany. Wiesz, jaki jest bardzo częsty błąd, to od wielu młodych ludzi słyszę, że no powiedzmy wyczuli taki moment, kiedy wydaje im się, że i oni mają ochotę pogadać i matka czy ojciec chwilowo gotowi są swojego czasu użyczyć. I teraz jeszcze nie, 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 nie wypowiedzieli zdania do końca, A matka przyczepia się już do jakiegoś jednego słowa, które w tym zdaniu zostało y, użyte. I teraz nieważne,
Czyli tak naprawdę my, rodzice, musimy łapać się cały czas za język. Cały czas go trzymać na...
łapać się za język. Ale wiesz, co jest ważne? Przede wszystkim, jak nastolatek zaczyna do ciebie mówić, to powinnaś być ogarnięta takim nastawieniem. Co on czy ona chce mi teraz powiedzieć? O co chodzi? A nie to, że użył, pardon, nieparlamentarnego słowa albo wyraził się, nie wiem, lekceważąco o, o kimś dorosłym, a ty już wkraczasz tutaj z naukami moralnymi. Staraj się wychwycić intencję, z czym ten młody człowiek ewentualnie do ciebie przychodzi, co się w nim dzieje. A to, że użył niefortunnych słów, zostaw. Może będzie spokojniejsza chwila, żeby zwrócić uwagę na, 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 na niewłaściwość takich określeń. Ale jeśli teraz z tym wyskoczysz, przerwiesz rozmowę, nie dopuścisz do jej dalszego ciągu.
Ja wiem, tylko... Tylko też rodzice nastolatków często gdzieś tam żalą się, że syn, syn się cały czas kłóci. Na hasło pojedźmy do dziadków mówi, że nie wiem, ma ważniejsze sprawy. Rodzice mówią, że siedemnastoletnia czy ta, nie wiem, szesnastoletnia córka mówi, że już tak ich wykańcza psychicznie i fizycznie, że nie mają siły na nią patrzeć, a otwierają jej drzwi i okazuje się, że ma niebieskie pasemka na głowie. Czy nie wiem, prosimy o coś takiego dzieciaka, mówimy zrób to, zrób tamto. Zawsze są rzeczy ważniejsze, albo po prostu jakiś taki foszek na zasadzie o Jezu, daj mi spokój, o Jezu, o co ci chodzi, o co ci chodzi, o Jezu.
No i ja ci powiem, czasami, wiesz, czasami,
To też jakby gdzieś to się nam zbiera, wiesz, i potem ma prawo wybuchnąć. Jak słyszymy cały czas tak.
o przepraszam bardzo, to, że nam się zbiera, nie jest tożsame z tym, że mamy prawo wybuchnąć. No właśnie dowcip polega na tym, że te wykonywane przez nastolatka gesty czy wypowiadane słowa bardzo często nas najnormalniej w świecie bolą. Odbieramy jako, jako niesprawiedliwe i jako krzywdzące. Ale widzisz, to nie upoważnia nas do tego, żeby dawać upust swoim emocjom, wylewając w stronę nastolatka mnóstwo pretensji. No, na dodatek często nie kontrolujemy wtedy także słów, których sami używamy i robi się, robi się bardzo nieładnie. Nic dobrego z tego nie, nie wynika. Cały czas musimy mieć świadomość, że procesy rozwoju wprowadziły huśtawkę w główce mojego dziecka, a nie w mojej. Ja jestem osobą dorosłą. Ja powinnam sobie z tymi obrażeniami radzić znacznie lepiej niż nastolatek. Wiesz, to też jest proces wychowywania. Ja mu wtedy pokazuję, jak radzić sobie w takich sytuacjach, kiedy jesteśmy niedobrze albo wręcz parszywie traktowani przez innych. Ja mogę zdecydowanie zaprotestować.
I powiedzieć, najnormalniej w świecie jest mi bardzo przykro, krzywdzisz mnie, zachowując się w ten sposób i sprawiasz, że przestaję mieć ochotę na rozmowy. Mam prawo tak powiedzieć. Nie mam prawa wybuchać stekiem przekleństw albo co, co gorsze, wiesz, w wielu rodzinach ciągle dochodzi do policzkowania nastolatka, który, no naprawdę, już, już nie jest tak, że dostaje klapsa w tyłek, bo na to jest za duży.
Niemożliwe.
Klapsami traktujemy dzieci młodsze.
Tak.
Nastolatkowie płci obojga bywa, że, że, że dostają od nas w twarz. Przecież to są straszne rzeczy. I teraz żadne tam mówienie o tym, że byliśmy tak bardzo wzburzeni, że jak on śmiał zachować się w ten sposób.
To są straszne rzeczy, tak. Nie, to nic nie tłumaczy.
Nie, to absolutnie nie tłumaczy. Niech każdy sobie wypraktykuje jakąś szybciutką metodę odzyskiwania przytomności, a jak czujemy, że za chwilę wybuchniemy, to powiedzmy, muszę wyjść na moment, bo mnie szlag trafi.
To trzeba wyjść pobiegać.
I po prostu wyjdźmy do łazienki na, na trzy minuty.
Trzeba pójść pobiegać.
Jeśli możemy, wyjdźmy pobiegać. Jeśli mamy psa, to to jest bardzo piękny pretekst. Bierzemy kundla i, i lecimy wokół bloku.
I głęboki oddech.
Za chwilę, tak, i za chwilę nam będzie lepiej.
I, i, i głęboki oddech. Wracamy i rzeczywistość jest zupełnie inna.
Jasne.
I to jest dobry pomysł.
Czyli zobacz, Odeto, ja nie namawiam do tego, żebyśmy pozwalali nastolatom na wszystko. Ja tylko namawiam do tego, żebyśmy im wskazywali granice, ale bez obrażania. Bez słów typu pentaku, jak śmiesz, bo ci zaraz tam y, przywalę albo zrobię y, jeszcze coś innego. To niczemu nie służy.
Szacunek.
No to niczemu nie służy. A już na pewno nie utrzymaniu tak ani autorytetu, ani, ani dobrych y, relacji.
Szacunek. Mhm. Szacunek to jest coś, co jest niezbędne we wszystkich relacjach. I tych z dorosłymi, z dziećmi, nastolatkami, z każdym drugim człowiekiem.
Mhm.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. Doktor Aleksandra Piotrowska była tu dzisiaj. To był podcast Rodzic dziesięć na dziesięć. Ja wam życzę tego, żebyście takim rodzicem dziesięć na dziesięć byli. Wszystkie tematy, których warto posłuchać, znajdziecie zawsze tu. Wszystko w ramach kampanii W Rodzinie Siła. Do usłyszenia i dziękuję.
Do usłyszenia. Dziękuję bardzo.
Wysłuchali Państwo podcastu z serii Rodzic dziesięć na dziesięć, zrealizowanego w ramach programu W Rodzinie Siła. Organizatorem akcji jest Sekretariat Przemysłu Spożywczego N S Z Z Solidarność, a partnerem Związek Pracodawców Przemysłu Piwowarskiego Browary Polskie. Patronami medialnymi serii podcastów są Tygodnik Solidarność i onet kropka p l. Po więcej informacji zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej programu w w w kropka w rodzinie sila kropka p l.